You wait till I fall out, call out my name. A, w sumie, o. Ja nie mówiłem, że chcę jakiekolwiek łapki, no ale jak ludzie są zjebani, już mam 15 łapek w dół. Twitch chat, jesteście zjebanymi kurwami, tyle mogę wam powiedzieć, wypierdalać. No to są zjebani ludzie, to jednak zjebani ludzie, kurwa. Nigdy więcej tu nic nie wstawię, pluję na tą platformę, przeniosę się kurwa na YouTube'a, bo zjeby genetyczne są tu i będą. Dobra, whatever. Teraz tak. Mass haste'ik, nie? Będzie wymagany. Dobra, ja po prostu sobie cyk, cyk, podłożę tu trzy osoby. Dobra, i teraz tak, pyk.